Dobra widzowie, Stumble Jack, serio, Stumble Jack, naprawdę Stumble Jack, 100 zł wydałem, a wy mi dajecie Stumble Jacka. Przeglądając ostatnio swoje skiny, postanowiłem, że muszę mieć ich więcej, tak naprawdę więcej legendarnych, albo zdobyć coś specjalnego. Tak więc w dzisiejszym odcinku otworzymy mnóstwo, dosłownie mnóstwo skrzynek. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subika i wbijajcie na mój filmik. Mamy całkiem sporo kasy, więc troszeczkę zabalujemy. Dobra widzowie, umówmy się, Yeti Kotleti naprawdę wygląda cudownie i wiem, że ty też niektórzy widzowie tak samo go nazywają, no jak go nie nazwać Yeti Kotleti, on po prostu tak wygląda, no i tyle. Więc generalnie nasz Yeti Kotleti jest cudowny i wiadomo, jest to super skinek, ale postanowiłem, że załaduję jeszcze więcej pieniędzy, no po prostu wydałem 100 zł jakby na pakiet, ten tutaj, zobaczcie, za 20 euro, no to powiedzmy, że 100 zł, tak mniej więcej w zaokrągleniu, dodatkowe jeszcze tutaj miałem Stumble Coiny, więc niech będzie ta stówka. I słuchajcie, dzisiaj za stówkę polosujemy, zobaczymy, czy wypadnie nam coś specjalnego, jeżeli tak, to musicie zostawić łapeczkę w górę, a jeżeli nie, to też zostawcie, żeby mi nie było smutno. W każdym razie, otwieramy, nie ma co jakby tutaj przedłużać, każdy chce chyba wiedzieć, czy merez będzie totalną kupą, jeżeli chodzi o jego szczęście, czy jednak się poszczęści i uda nam się coś zdobyć. Oczywiście coś specjalnego mamy tylko tutaj i będziemy mogli to zrobić, uwaga, dokładnie 8 razy i to sobie zostawimy na koniec, a na razie otwórzmy 10 razy za 900 klejnotów. Wiecie, jakby te legendarne skiny też bardzo chciałbym mieć. Okej, nice! Pierwszy, czyli Among Us, on wygląda jak żółty Among Us, serio. Można by zrobić taki odcinek, że widzowie by grali tylko tym skinem i byłby z tego totalny Among Us, naprawdę. Także mamy pierwszą legendę na dwie skrzynki. Naprawdę bardzo dobrze. O, epicka. A to ten chyba, którego już mam, to będę musiał go sprzedać. Chyba że to inny kolor tego Eggmana, tego naukowca. Dobra, tego też już mam. Duplikat oczywiście i jedziemy dalej. Szczęśliwy spin czy nieszczęśliwy, widzowie? To się okaże oczywiście. Jedziemy rzadki i to chyba też mam. Co jest? Dobra, słabo idzie. Zapowiadało się dobrze, ale jednak idzie słabo. O, Yeti Kotleti, siema! I wiecie co? Powiem wam coś naprawdę ważnego, ponieważ za duplikaty dostaje się żetony Stumble. Co dla nas to oznacza? Nic innego jak to, że naprawdę się to mimo wszystko opłaca, żeby mieć duplikat, ponieważ będziemy mogli otworzyć nie 8, a być może 10 skrzynek za Stumble żetoniki. A to będzie o wiele lepsze niż za klejnoty, więc widzowie, mimo wszystko, że dostajemy... Aj, myślałem, że legenda druga. Mimo wszystko, że dostajemy tutaj powtórkę, to okej to jest, to nie jest złe, serio to nie jest złe, to duplikat i zobaczcie, ile mamy duplikatów. 15, 15, tutaj proszę, 8, kolejny, no mnóstwo, przez co mamy 355 coinów, żetonów Stumble, sorki i 350, już możemy otworzyć 10, a nie 8, więc widzowie, do worth it totalnie, naprawdę się opłaca. Jedziemy kolejne 10 tutaj skrzyneczek, no może nie powinienem mówić skrzyneczek, no po prostu spinów, co nie? Ja, ten czerwony lisek, czy co to było? To chyba była czerwona panda, a może po prostu lis. Lis i tyle chyba. Naprawdę bardzo fajnie wyglądał, ale mamy duplikat za 8, więc zbieramy żetony Stumble, to i to jest naprawdę okej. Jakby, wiecie, kupić ten pakiet za 20 euro bardzo polecam, bo można zalosować dużo razy na legendę, a dodatkowo dostajecie żetoniki Stumble i do tego jeszcze możecie je zdobyć za duplikaty. Także naprawdę Znaczy ja nie wiem, czy się giga opłaca, ale tak mi się wydaje, że w sumie jest chyba okej. <laughs> Dobra, mamy kolejnego, a, Sir Lancelot, okej. No to tutaj już coś nowego. Sir Sir, dokładnie. Tom chyba mam. No właśnie, więc mamy... Coś mi się wydaje, że nie otworzymy 10, a nawet i bym tak zakładał do 15. Zobaczcie, kolejny duplikat. Więc do 15 chyba spinów będzie za żetonki, a to jest o wiele lepsze, bo za żetony można zdobyć coś specjalnego, widzowie. I są same epiki, nie ma rzadkich. Są tylko epiki, legendy oraz coś specjalnego, więc to naprawdę wygląda dobrze. Okej, duplikat? Nawet nie wiedziałem, że go mam. Totalnie wiecie, jakby tutaj <laughs> tego naprawdę nie wiedziałem. Jestem w takich emocjach, że aż nie potrafię tutaj śliny przełknąć na spokojnie. Dobra, mamy 15, 8, naprawdę mnóstwo żetoników wpada, widzowie, no póki co wygląda to naprawdę obiecująco. Kolejne 10, czyli już 30 spinów robimy w tym odcineczku, widzowie. Jest to naprawdę gruby opening. Czy zostanę oskamowany? Kto wie, może zostanę, a czy będę miał szczęście? No to się wszystko okaże. Póki co nie ma tak dobrze, bo jedyne co dostaję to duplikaty, chociaż lepiej duplikaty niż jakbym miał dostać jakiegoś słabego skina rzadkiego. Wolę dostać duplikat, jak na przykład tutaj Sera Lancelota, <laughs> żeby dostać po prostu żetoniki, bo za żetoniki zrobimy sobie lepszy opening. Tutaj też duplikat, same duplikaty, matko. Ej, to serio, jakby może mi się już nie opłaca nawet otwierać tych spinów. <laughs> Naprawdę, patrzcie to, no. Tutaj nie ma niczego, dosłownie sam duplikat. Czekajcie, no może... O, legenda, dawaj! Lion! Tam był Lion, cudowny. Cudowny lew, widzowie. Nie, nie udało się. Bardzo mi przykro z tego powodu. No i tego dziada dostałem. Dziada to dostanę. Doktor Odlove, Love, ale jak już mam dostać pięknego Lioma, to nie. No nie, no znowu myślałem, że dziada. Chociaż w sumie lepiej by było, bo więcej by było za ten duplikat niż za niebieski. Okej, okej, okej. No i znowu ten agent. <laughs> Nie mogę, agent szkiełko normalnie. Cały czas nam wypada. Masakra, co się do nas przyssał. Mamy tego, jakiegoś Power Rangersa żółtego, spoczko, pełno duplikatów, kolejne Stumble Coiny. Więc tutaj, czekajcie, za 200, bo tu jest 350, więc nie umiem w matmę, nieważne, dobra. <laughs> Jedziemy, jedziemy dalej, po prostu otwieramy, zaraz sobie to policzę, czekajcie, jak już będę miał fulla. I zobaczę... Nice! Mamy Red Demona, piękny czerwony demon, który w końcu, jakby w końcu coś nowego, w końcu legenda, okej? Więc jest w miarę okej. Rzadki, ale duplikat, więc mamy kolejne żetoniki. Uwaga, teraz, teraz, teraz. I mamy tego z siwą. Olafson. Okej, tego nie miałem. W sumie fajnie jest też zdobyć wszystkie, jakie tylko istnieją, więc nie mówię, że to tak źle, że dostajemy to samo. Megalodon! O, nice! To fajnie brzmi i fajnie wygląda. Niebieski rekinek to dla mnie. <gasps> Nie! Czerwony szkielet! A w sumie to czerwony to tak... A nie lubię aż tak czerwonego, więc... Ale dobra. Fajnie by było i tak dostać. No i mamy tego Yeti znowu. <laughs> To nie jest Yeti Kotleti, to jest Yeti bagienny. Yeti Kotleti to nasz niebieski. Okej, nowy astronauta, biały. Astronaut, okej, on po prostu jest astronautą, spoko. Jedziemy, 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 widzowie. I Bardzik nie. Dziewczyna w różowym tutaj kimono. Jedziemy dalej, co teraz się tutaj jakby ukaże przed nami? Myślałem, że Among Us kolejny, fajnie by było. Ale duplikat, jakaś czarownica z Minecrafta chyba.
Okej, jedziemy, jedziemy. Legenda? Nie no, a za legendę pewnie... Ciekawe, ile jest za duplikat legendy, widzowie. Czy skoro tu jest 8, 15 za epic, a za duplikat legendy ile by było? Być może byłoby nawet 30. Jestem ciekaw. Mamy robocika fajnego na epickim zdobytego. I ostatnie losowanko za fulla. Także 50, prawda? Dobrze to liczę. Już nie wiem, czy się nie pomyliłem. Nieważne, to nie ma tutaj znaczenia. Czerwony Power Rangers. Okej, jedziemy dalej. Kręcimy, kręcimy, kręcimy. I w tym momencie, aj, ten ninja byłby fajny. W ogóle w coś specjalnego jest taki niebieski ninja, promienisty, taki wiecie, piorunki wokół niego latają. Także to by było spoko. No ale tutaj też by było fajnie takiego dostać, chociaż jako legendę. Naprawdę, takim ninją to bym sobie pograł. Ja, tam jakaś walkiria chyba, czy jak to nazwać. Dobra, no nie wierzę, no nie mam takiego farta. Powiem szczerze, że myślałem, że będzie więcej szczęścia. O, ta czerwona panda tu jest. To była czerwona panda jak nic, ta legenda. Dobra, ciśniemy, ciśniemy. No i mamy pszczółmena. Znowu pszczółek. <laughs> Ten pszczółek mnie będzie prześladował w każdym openingu. Nie wytrzymam. Póki co, widzowie... O! Zielony król, ciekawe. Emperor, spoko. Teraz lecimy kolejnego spinka. I co w tym momencie? Ufolut? Nie, pszczółek! Oczywiście, że pszczółek. Całe życie pszczółek, widzowie. Po prostu pszczółek cały czas. Nie mogę, jakie to jest chore. <laughs> Okej, tego już mamy. Go zdobyłem zaraz gdzieś na początku, pamiętam, mojego nagrywania Stumble Guysów, więc tutaj totalnie... A, myślałem, że ten czarny demon też by był. Dobra, byłoby fajnie. I tak, mamy duplikaty, mamy 530, więc otwieramy jeszcze... Otwórzmy 5, dobra, ma to sens. 55 openingów w tym momencie, 55 spinów w tym odcinku, także naprawdę jest grubo. O, dzikus! Mr. Pig, fajny. Dobra, to mi się już podoba. Może otwieranie mniejszej ilości sprawia, że lepsze lecą. Nieważne, nic nie mówiłem. Wypadła czarownica, więc w sumie co ja tutaj gadam za głupoty, jak tu czarownica wlatuje. O, ten jest całkiem spoko, ten Wanderer. Okej, i teraz mamy czwarty spinik, 54 dokładniej. No i znowu niebieski Power Ranger. No to sprawdźmy ostatni spin, 55 za klejnoty. I teraz robimy za żetony Stumble, więc widzowie, trzymajcie się mocno, ponieważ w tym momencie wjeżdżamy naprawdę z ogromnym kalibrem, ponieważ tutaj, no to już będzie naprawdę niezła zabawa. Robimy 10, coś specjalnego mamy 1%, to jest... Jakby, jeżeli ja mam powiedzieć, czego dostanę? Absolutnie nie, widzowie. Ja nie mam farta do takich rzeczy. Zobaczcie to. Jedziemy. Ja nie mogę, ale emocje, serio. Tutaj to jest naprawdę chore. Epicki nurek, mówiłem, totalnie słaba rzecz. Jedziemy dalej. Drugi spin z 10. Jakaś blondyna w kimono. Lucky Flower. <laughs> Nie, no jak to słabo, no nie oddaję, widzowie. Nie oddaję. Dawaj, dawaj, dawaj! Nie! Nie! No Boże, dlaczego nie dasz mi tego szkieleta? Tyle już wydałem na tą grę, no. Naprawdę troszkę już wydałem. Dlaczego nie mogę dostać tego głupiego szkieleta? Nie no, przepraszam, że obrażam, ale ja nie wytrzymam. No był tak blisko, naprawdę?
No legenda, ale mamy go już, więc duplikat. Zobaczymy, ile daje duplikat legendarny. Dobra, spoko, to w sumie tutaj okej, ale no lepiej by było dostać <laughs> coś specjalnego, co nie? Duplikat znowu, dobra. To w sumie zalosujemy tak naprawdę ponownie chyba 10, jak tak dalej duplikaty będą leciały. No patrzcie to. Duplikaty cały czas, dobra. Nie wiem, który to spin. 65 ogólnie, ale nie wiem, który teraz leci. Ja nie mogę, ten smoczek piękny. Widzowie, nie ma szans, nie dostanę coś specjalnego. Nie, nie dostanę tego. O! No i taki fajny, legendarny, to oczywiście dostałem duplikat. Dziękuję ci, gro, że mnie skamujesz. Usunę tą grę, widzowie. Ja się zdenerwuję i usunę. No patrzcie, znowu przy tym szkielecie, do Dry Bones. Jakiś słabiak. Hopie, 30, dobrze mówiłem. Za legendę dostaje się 30. No i znowu mamy 10, czyli otworzymy 75. Jeżeli się nie pogubiłem w obliczeniach, to 75 spinów w tym odcinku, widzowie. To jest maks, który możemy zrobić, więc błagam, daj coś specjalnego. Byłem tak blisko dwa razy, no nie mogę, jeżeli nie da nic specjalnego, to ja kasuję tą grę, widzowie. Naprawdę. No i robota, duplikata, no nie. Nie no, widzowie, 75 spinów i żadnego specjalnego. Naprawdę, jakiś król. Król złoty i jego galoty, no nie obchodzi mnie to. <laughs> Nie no, ale to są i tak ładne skiny, no tak szczerze mówiąc, no na przykład tego ninja to bym chciał, ale jakby i tak nie ma co marudzić, bo w sumie dostaję dużo ładnych skinów już mam. Więc jakby ktoś by powiedział, czemu tak marudzisz? Ale wiecie, ja naprawdę chciałbym zdobyć te coś specjalnego, bo no troszkę już wydałem i fajnie by było dostać coś za to, a gierka aktualnie mnie giga skamuje, więc ja dziękuję i więcej już nic nie wydam. Nie wiem, usuwam kanał po prostu, <laughs> nie wiem. No denerwuje mnie to, dobra. Jedziemy, zobaczymy tutaj, uwaga. Teraz widzowie chillerka, mamy tutaj duplikat. Same duplikaty chyba, wiecie, więc chyba zalosujemy jeszcze. Zdecydowanie. Epicki, ale to duplikat. Same duplikaty. Mam już naprawdę dużo skinów w takim razie. I jedyne, co muszę zdobyć, to coś specjalnego. Kolejny duplikat. Wiedziałem. Same duplikaty. Ja zalosowałem, widzowie, po to, żeby dostać duplikaty. <laughs> Czaicie? Nie no, znowu ten Lion. Ale ten słabszy. Wtedy był ten fajny, to mi nie dali. Dobra, 146. To mamy jeszcze na 4, czyli 79 spinów. Chyba że się walnąłem w obliczeniach, to przepraszam i wtedy no cóż, no będzie, że jestem głupi. Dobra, mamy kolejnego dzikusa, pork chopa. O, ciekawie, tak jak z Minecrafta, to totalnie. Legenda, nie, epicki, co ja gadam. Epicki astronauta. No i widzowie, cóż, no nie będzie nic specjalnego. No daj, no chociaż tego robocika. Nie mam nic, widzowie. Dobra, widzowie, mówiłem 79 spinów, zróbmy 80. Ostatni spin, być może to będzie ten szczęśliwy. Jeżeli nie, to ja naprawdę kasuję Stumble Guys. Dosyć mam. No, nie będzie szczęśliwy. Ewidentnie nie będzie. Żadnego ninja nie mam. Dlaczego? Czy ja jestem skazany na bycie astronautą, widzowie? Czy ja naprawdę muszę być astronautą? Wydajmy wszystko, ja już mam to gdzieś. Po prostu nie da się nic zarobić. No nie da się nic fajnego dostać, a tyle już wydałem. Dobra, widzowie, Stumble Jack. Serio? Stumble Jack. Naprawdę Stumble Jack. 100 zł wydałem, a wy mi dajecie Stumble Jacka? No dobra, jedyne co jakby się fartnęło, to ten Among Us, albo no nie wiem, tego demona mogę sobie <laughs> założyć.
I po prostu w nim pochodzić, chociaż wolę mojego Yeti Kotleti. No ale widzowie, kilka legend wpadło, a ja mam dosyć tej gry. Ja po prostu, nie wiem. No scam i tyle. Dziękuję za obejrzenie. Nie miałem farta, absolutnie. Cześć.